Panie i panowie, ja jestem Kulturalny Wilk, a to jest The Legend of Korra. Gra na podstawie serialu animowanego o tej samej nazwie, który w swojej kategorii jest najlepszym serialem, jaki oglądałem. Ostatni czwarty sezon skończył się dosłownie tydzień temu, a sama akcja tej gry dzieje się pomiędzy drugim a trzecim. Ale ja będę unikał dużych spoilerów, więc jeśli dopiero przed wami jest serial, możecie spokojnie oglądać to Zagrajmy. Sama gra to slasher stworzony przez Platinum Games, który jest odpowiedzialny między innymi za topowy slasher Bayonettę, co widać po jakości tej gry i też po poziomie trudności. Tutejszy casual to jest poziom normalny z innych gier. Na przykład niektórych fragmentów po prostu nie da się przejść bez nauki z samej mechaniki gry. Z kolei poziom normalny jest jak poziom trudny albo i wyżej w innych grach i na nim właśnie będziemy grali. Tak więc skakujemy.
Earth, fire, air, water. Only the Avatar can master all four elements and bring balance to the world.
No, od razu zaczynamy. Na głęboką wodę zostaliśmy rzuceni. Mamy dużo wrogów dookoła siebie. I od razu jak atakować? Proszę bardzo. Tak więc na czym to polega? Tak jak było na wstępie, mamy dostęp do żywiołów. W oryginalnym spolszczeniu jest to nazwane magią, ale to przecież tylko władanie żywiołami, a nie żadna magia.
Water,
No i teraz żywioł wody. Tak. Generalnie tutaj większość społeczeństwa ma dostęp do przynajmniej jednego żywiołu. Przynajmniej, maksimum jednego. Jedynie awatar ma dostęp, jeśli się nauczy, do wszystkich.
fire,
Awatar jest jedynie jeden na cały świat. Zawsze. Jak zginie, pojawia się kolejny, jako reinkarnacja.
air.
O, proszę bardzo, mój ulubiony żywioł, ponieważ atakuje wielu naraz. O, jak się rozkręci, to nawet tornada są.
Only the Avatar can master all four elements and bring balance to the world.
<laughs> Dostaliśmy najgorszy medal. Ech.
Ktoś tam z nas śmieje. Chyba przez ten medal. <laughs> Dobra. Koniec z tym.
It's Pro Bending Night once again in the semifinals of our special charity championship tournament. Proceeds will go to the Rebuild Republic City Fund to help repair the city after Korra's epic battle with that giant man spirit monster thingamajig two weeks ago.
I hope you're not too rusty for this, bro.
Me? Uh, I've been working the streets fighting crime. You're the one who's been fake waterbending.
Nuktuk never fakes!
Uh, guys, can we focus?
There's the opening bell.
Whoa!
And there go Mako and Bolin. Now it's three on one.
Huh, thanks a lot, guys. Okay, bring it on.
Round three!
To był Mako i Bolin. Proszę bardzo. Ja tutaj muszę ich znokautować, podobnie jak zostali znokautowani nasi. Proszę bardzo. Jedna kontra, druga, trzecia. To jest taki, powiedzmy, zbijak połączony z sumo. Mamy ich znokautować, przerzucić, no, zrzucić tam właśnie z areny na końcu. Przy czym mamy też tutaj podział na kolejne sekcje. I jak przepchniemy ich wszystkich, ja mogę zmienić, żeby atakować na przykład tego. O, został przepchnięty. Jak przepchnę też, o, tą, to przechodzimy dalej.